Ustawiłem pełen potencjał wszystkim zawodnikom Realu Madryt, żeby zobaczyć, czy uda im się wygrać Ligę Mistrzów. Potencjał to maksymalna wartość overalla, do której można rozwinąć piłkarza w trybie kariery. Tak obecnie wygląda skład Realu Madryt w FIFA, no jest bardzo mocny, ale postanowiłem wykorzystać jego pełen potencjał, żeby sprawdzić ich ocenę. Zaczynamy od Courtois, który według EA osiągnął już swoją maksymalną ocenę. Na lewej obronie gra Carreras, który z 78 ma aż 86 overalla. Dalej są Dean Huijsen z 78 na 87, Eder Militao z potencjałem 88 oraz nowy transfer Alexander Arnold z maksymalną oceną tylko o jeden większą od obecnej, czyli 87. W pomocy grają Tchouaméni 87, Camavinga i można go rozwinąć aż do 90 oraz Bellingham, w którego EA bardzo mocno wierzy, bo z 90 może mieć aż 94. W napadzie są Rodrygo z maksymalną oceną 91, Vinicius, który podobnie jak Bellingham ma sufit na poziomie 94 oraz Mbappé z maksem wynoszącym 93. Z takim składem bez problemu wygra Ligę Mistrzów, Vinicius dostał złotą piłkę, a ja nagrałem odcinek, w którym spróbowałem wygrać Champions League właśnie Realem Madryt, do którego link jest tutaj.